Hello, hello, witam się z wami w kolejnym filmie, w kolejnym vlogu na tym kanale. I co, bez zbędnego przedłużenia zapraszam do oglądania. I tak, słuchajcie, dzisiaj wyjeżdżam do rodzinki na tydzień, także zabieram was ze sobą. Ja się ogarnęłam, robię sobie jeszcze kawę na drogę i jedziemy. Hej, słuchajcie, ja się do was tak szybciutko odzywam, bo siedzimy z rodzinką, robimy sobie grilla. Ale tak, już w sumie dzisiaj się pewnie do was nie odezwę, dopiero jutro jakoś. Ale tak, siedzimy sobie, jest mega fajnie, więc jest super, mega się cieszę. I co? Prawdopodobnie do zobaczenia jutro, bo no nie mam czasu się nawet odezwać za bardzo do was jakkolwiek, także widzimy się jutro. Hejo, hejo, witam się z wami w kolejnym dniu. Mówię cichutko, bo jeszcze dzieciaki śpią w pokojach obok. Ale tak, wstałam, ogarnęłam się w miarę, zjadłam śniadanie. Zaraz sobie zrobię kawusię, bo potrzebuję kofeiny dosłownie. Ale tak, dzisiaj się wybieramy do Olsztyna, dlatego że przemieszczamy się w zasadzie do kolejnej rodzinki, można tak powiedzieć. No w sensie tak, po prostu do dalej do rodziny jedziemy. Ale tak, więc dzisiaj też będziemy w trasie. I co? W zasadzie tyle. Wczoraj się położyłam dosyć późno, bo w zasadzie koło północy chyba. Ale tak. Więc co? Więc zaczynamy dzień.
Hejo, hejo, witam się z wami w kolejnym dniu. Ja wczoraj się do was w zasadzie w ogóle nie odzywałam, bo siedzieliśmy praktycznie cały dzień w domu, więc w zasadzie nic się nie działo. Ale tak, dzisiaj idziemy na zakupki. No i wracamy, jemy obiad i jedziemy dalej do rodzinki, także tak. No. Ale jest git, jest w ogóle mega zimno jak na wakacje, ale no trzeba przeżyć. Nie wiem, tak mi się <laughs> wydaje przynajmniej. W każdym bądź razie, no ja wstałam, będę się ogarniać, właśnie będziemy lecieć na zakupki.
Helluka. Świeci słońce, więc tak średnio mogę widzieć. Ale tak, słuchajcie, ostatnio się do was dosyć rzadko odzywam, tak w zasadzie to tylko urywki dnia wam pokazuję, ale no nie ma kiedy się odezwać, bo zawsze gdzieś tam jestem przy rodzince, więc też nie chcę za bardzo, wiecie, się przy nich odzywać, przy nich coś tam robić, no bo to wiadomo, że nie każdy chce, więc no. Ale co, słuchajcie, jest w zasadzie wtorek, środa jest dzisiaj. Ja sobie siedzę na tarasiku, piję kawusię, raczej będę piła kawusię, bo jeszcze nie zaczęłam. No i tak zaczynamy dzień, słuchajcie, jest git. Jest kawusia, jest ciepło, jest powietrze, więc jest git. Siemaneczko, witam się z wami w kolejnym dniu. Nie odzywałam się do was przez te wszystkie dni w sumie, bo nie było w zasadzie jak, ale tak, wracamy powoli do domku, w sensie jutro wracamy do domku, więc tak, jutro wracamy do Krakowa w końcu, jej. No, ale w zasadzie pewnie do końca tego vloga będą to raczej takie urywki z dnia, podejrzewam, bo no tak jak mówiłam, nie ma za bardzo kiedy się odezwać do was nawet, także ta. A teraz siedzimy, znaczy siedzę w samochodzie i czekam, bo tak, bo czekam na rodziców. Byłam u ortodonty i za rok, jak przyjadę, to będę ściągać sobie drucik, który mam z tyłu. Także super, bo w końcu się go pozbędę. On jest trochę upierdliwy, także Cieszę się. No. Także taki mały update sytuacji. Lecimy dalej. Hej, jołeczka, moje kochane ziomeczki. Tak, słuchajcie, wróciłam właśnie do domku, w sensie właśnie dzisiaj wróciłam jakieś, nie wiem, 2 godziny, nie no, więcej niż 2 godziny temu, ale no, w każdym bądź razie wróciłam jakiś czas temu właśnie do domu, z wyjazdu w końcu. Powiem wam, że jakoś tak, nie wiem, fajnie się było spotkać z rodziną, ale troszeczkę czuję się przebodźcowana. No, tak. Więc jestem dosyć mocno zmęczona. Miałam jeszcze dzisiaj jechać na imprezę k-popową, ale czuję się nie za dobrze psychicznie. Można powiedzieć, że bardziej psychicznie, bo fizycznie nie jest aż tak źle. Nie wiecie, może trochę jestem faktycznie zmęczona, przemęczona, ale jest w miarę okej, a z drugiej strony właśnie no jestem przebodźcowana dosyć mocno. Ale tak, słuchajcie, wróciłam. Jestem już w domku w Krakowie. Umyłam się, zjadłam sobie kolacyjkę i będę się ogarniać do spanka. W sumie przez ten cały wyjazd się do was mało odzywałam, ale tak jak wczoraj chyba mówiłam wam, nie było za bardzo nawet kiedy się odezwać, bo po pierwsze byłam cały czas praktycznie z kimś, w sensie, no, siedziałam z rodzinką, więc no nie było za bardzo kiedy przy nich, strasznie nie chciałam nagrywać, nie lubię tego, więc tego nie robiłam. No, w sumie, że większość czasu siedziałam, to nagrywałam takie momenty, gdzie faktycznie mogłam coś nagrać, więc raczej cały ten <laughs> vlog pewnie będzie się składał z przebitek jakiś właśnie. No ale mówi się trudno i żyje się dalej. Także co, jutro idę, słuchajcie, do pracy, kończy mi się urlop, w sensie urlop jeszcze mam, ale wzięłam po prostu zmianę za koleżankę, więc idę na 17 do pracy.
Tak, także jej. No, ale słuchajcie, jest dobrze, jest dobrze, będzie dobrze, mam nadzieję, że będzie dobrze. Idę tylko na 5 godzin, także wiecie, nie jest aż tak dużo. A dzisiaj sobie już odpocznę, po prostu posiedzę, poodpoczywam, porobię jakieś takie rzeczy, które mnie po prostu troszeczkę może wyciszą, a może po prostu nie wiem. Szczerze nie wiem, nie myślę już troszeczkę, także jakbym gadała głupoty, to was przepraszam. Ale no nie myślę. Już jest, niby nie jest późno, bo jest prawie 19, ale no przez wszystko, co się działo na tym wyjeździe i przez to, że w ogóle byłam praktycznie tyle czasu poza domem, poza, wiecie, miejscem, gdzie mogę sobie na spokojnie pójść, wyciszyć się, nie wiem, pobyć sama ze sobą, to odczuwam to dosyć mocno. I też nie spałam w sumie tak jak zazwyczaj, prawie w ogóle nie spałam tak jak zazwyczaj, więc wiecie, więc no jest ciężko, ale przeżyjemy, będzie dobrze. Mam nadzieję, że będzie git. No, ale co? Dzisiaj w zasadzie nic ciekawego nie robiłam. Byłam praktycznie cały dzień w podróży, właśnie powrotnej do domku. Zajechaliśmy jeszcze w sumie do Dino, a kupiłam tam w sumie dwie czekolady i kawę. To pokażę wam może w następnym vlogu, jak jeszcze tego nie zjem, a jak tak, to no wam nie pokażę. Ale co wam muszę pokazać, to słuchajcie, dostałam od cioci swojej, w której byłam, zestaw z Ritualsa kosmetyków i świeczkę. Świeczka jest tam gdzieś sobie leży, stoi obok tej mojej z Woodwick, ale testowałam dzisiaj tą piankę taką, w ogóle cały zestaw jest z tego Ritual of Sakura i to jest ta pianka do mycia taka. Ja ją gdzieś widziałam tylko w tej wersji czerwonej u kogoś na kanale, w sensie, wiecie, Reelsa czy coś takiego i bardzo mi się to spodobało i chciałam sobie kupić, ale zwykła pianka chyba kosztuje jakieś, nie wiem, 50, ponad 50 zł. No nie jest jej jakoś mega dużo.
To jest ile? 200 ml, więc w sumie nie jest tego aż tak dużo, zwłaszcza że tym się myjesz prawie codziennie. No ale czy dostałam, to musiałam przetestować i oh my. To wygląda, znaczy wygląda, to pachnie po prostu cudownie. Po pierwsze zapach w ogóle z pudełka już było czuć, ale no i fajnie się mega rozprowadza. Także super, polecam. Jeżeli chce wam się wydawać tyle kasy, to wam polecam. To jest naprawdę fajna i fajny zapaszek, także jeżeli nawet chcecie po prostu jakiś zapach z tego, z Ritualsa, świeczkę na przykład, to polecam właśnie ten, tą Sakura, bo jest piękny, kwiatowy zapach, także super. I w sumie dostałam jeszcze z tego właśnie świeczkę, krem do ciała, też taki balsam pewnie, i peeling, którego wam nie pokażę, bo na nim opiera się telefon. Więc wam go nie pokażę, ale uwierzcie mi, że jest tam. No, a tak poza tym w sumie na wyjeździe, jakbym tak miała podsumować, oprócz tego właśnie, że było dosłownie cały czas coś i wiecie, i czuję się właśnie tam przebodźcowana, to ogólnie powiem wam, że było naprawdę mega, mega miło się spotkać z rodziną. Troszeczkę, wiecie, pobyć, tym bardziej, że nie widzimy się często. Ostatni raz w sumie jak tam byłam, to było w kwietniu na weselu. I to też wiecie, no, dzień przed weselem pojechaliśmy i dzień po w zasadzie wróciliśmy. Wiecie, wyspaliśmy się i po prostu wracaliśmy. Więc za długo nie pobyliśmy. Teraz trochę dłużej w sumie wyszło dni, ale pomimo wszystko jestem chyba zadowolona z tego wszystkiego, także jest git. Także co, słuchajcie, przestaję gadać, bo zanudzę was na śmierć, ale tak, na dziś chyba byłoby to tyle. Mam nadzieję, że spodobał wam się ten film. Jeśli tak, to oczywiście zostawicie kciuka w górę. Będzie mi również miło, jeżeli zasubskrybujecie ten kanał, aby być na bieżąco z innymi filmami, które będą się tu pojawiać, mam nadzieję, regularnie. I co? Do zobaczenia w kolejnym filmie, w kolejnym vlogu we wtorek. I vlog ten będzie prawdopodobnie z Brukseli, tak, bo <laughs> za tydzień jadę do Brukseli, także wyczekujcie. Pa!